Znowu Julka. Witajcie w serii Jak to narysować w Paincie. Dziś będziemy rysować bałwanka. Jak Wam się spodoba filmik, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale i komentarz, jak Wam się podobało. No to zaczynamy.
Zaczynamy od kuli, ale żeby nam łatwiej potem było zrobić kolejną, to najpierw klikamy kulę. Tutaj musi być białe, tu czarne, żeby wyszło. Chyba że chcecie inny kolor bałwanka, to kolor 2, tu gdzie pokazuję teraz. Możecie wybrać dowolny kolor stąd. Teraz klikamy wypełnienie i wybieramy tu. Jest bez wypełnienia, pełny kolor, kredka i tam inne rzeczy. Ja wybieram pełny kolor, gruba linia, gruba, żeby było widoczne. I teraz po prostu robimy shiftem, naciskamy shift, żeby o. No niby się nic nie zmieniło. Niby, a co mi daje shift albo co mi daje wypełnienie? Shift daje, że jest równe koło, a wypełnienie daje, że patrzcie teraz. Po co mam wymazywać, skoro wystarczy dać wypełnienie? Jest już wymazany tak jakby. Ok, teraz robimy czapeczkę. Ja sobie tutaj po prostu wymienię kolor na powiedzmy zielony, bo mi się podoba. I zmieniamy na trójkąt. Tutaj jest podpisane trójkąt. Robimy czapeczkę. Moja jest pięknie zielona. Podciągnę do góry. Moja, ja chyba jest zbyt do góry, a więc okej. Będzie taka dobra. I zrobię jeszcze pomponik. Tu wymienię na biały. I będzie zrobiony pomponik piękny. Piękny pomponik na czapeczkę. Gdyby była czerwona, trochę by przypominała czapeczkę świętego Mikołaja nawet. Ale dlatego zrobiłam też zieloną, zrobiłam, żeby tak nie przypominała. Ok, teraz bierzemy trójkąt prostokątny. Ja z tego zrobię od razu pomarańczowego, bo to będzie marchewka, bo każdy wie, że nos bałwanka robi się z czego? Z marchewki. Pewnie, nawet dziecko to wie.
Muszę skasować, bo mi się tu zrobiła linia. Dobra. Teraz bierzemy kółko znowu, czyli owal dokładnie. Ja na to mówię kółko ogólnie. Tutaj będzie czarny zamiast tego pomarańczu. I hop. Bo to są węgielki. Węgielki. I od razu zrobię guziki, żeby potem tego nie przełączać znowu. Od razu zrobię guziki. Zwykle się dla bałwanów robi 3 guziki, jak mają dwie kule. Bo to tak symetrycznie wygląda. Muszę skasować, bo coś tam mi się odkryło. Teraz bierzemy krzywa. Krzywa, tak się nazywa to. Zmieniamy kolor 1 na czerwony lub inny, taki jaki chcecie. Ważne, żeby był taki, żeby kolor ust mał. Czyli jak chcecie na przykład niebieskie usta, robicie niebieską. Potem naciskacie tutaj i możecie na przykład patrzcie, o, ale ja robię uśmieszek, no bo każdy wie, że bałwanek ma być uśmiechnięty. Teraz chyba zrobimy, no oczywiście, że zrobimy ręce, żeby coś mógł trzymać. Można też dorobić miotłę, ale ja nie będę robić miotły, bo to chyba za dużo czasu też zajmie. Sami możecie zrobić, a ja nie będę. O, mamy rączkę. Oczywiście rączki się robi z patyków, a więc po prostu przypomina patyk i to tyle z ręki. No, teraz zrobię na szybko tło. Wystarczy wejść w farbę tutaj, w wiadro. Nie wiadomo, jak ono się nazywa. Tutaj jest wypełnij kolorem. Tak jest napisane ogólnie, jak się na to najedzie. I ja mam niebieskie, bo to mi tak przypomina ten kolor zimę. Taki jest zimowy. I to jest koniec bałwanka naszego. Naszego słodkiego bałwanka to już koniec. I to już koniec naszego odcinka. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. I jeśli oglądaliście mój filmik do końca, to napiszcie w komentarzach słowo bałwanek, bo rysowaliśmy bałwanka, a więc napiszcie bałwanek. Cześć!